Siema. Kupiłem sobie nowe kostki Rubika. dwa na dwa. Tutaj taka fajna, zaraz odpakuję. Kolejna taka szybsza trzy na trzy. pięć na pięć i piramida. Zaczynałem układać, się nauczyłem na takiej małej. Potem kupiłem sobie taką. Ona słabo chodzi, ale no lepsza niż taka. Potem dostałem od kolegi taką, ona już dużo lepiej chodzi. No i teraz mam to. Tutaj się zaczynamy od najmniejszej. Bardzo fajna. Ostatnio się nauczyłem układać. Dobrze chodzi. Teraz kolejna trzy na trzy. Ona świetnie chodzi. Może kiedyś pokażę, jak ją układać. Tych dwóch jeszcze nie umiem, ale się nauczę. To wszystko można z YouTube'a się nauczyć. A już malutkie są te takie, takie maciupkie. Będzie fajna zabawa. I ostatnia. Nie wiem, jak otworzyć. Tutaj chyba od dołu trzeba. No też świetnie chodzi, tak jak tamte, bo jako jedna paczka zamawiałem. Nie no, oceniam dobrze ten zakup. Takie osiem na dziesięć, bo dostałem to, co się spodziewałem, jakieś instrukcje też do każdego. Ale od takiej kostki skończyłem na takich kostkach. Myślę, że to jest świetna zabawa i wam polecam. Do zobaczenia.